Witam was, drodzy najdrożsi widzowie. W dzisiejszym materiale W dzisiejszym materiale <clears throat> zaprezentuję wam troszkę A M S R, kurwa, A S M R, troszkę commentary, S commentary motherfucker, and, and English, mm, ej, granie z muzyką, które powoduje bardzo duże skupienie. Więc najpierw commentary, motherfucker. Czuk jest pedałem. Ma włosy jak pedał, jest łysym śmieciem. Jeździ e, Lamborghini repliczką, bo go nawet nas nie stać na taką Lamborghini podróbę, na taką kurwa repliczkę. Mm, więc Czuk jest głupim pedałem, niedorobionym pegerusem włochatym. Ym, Okaz to jest włochaty szkucnik. Ym, włochaty, tak. Mhm. I y, A S M R. Więc przejdźmy do kolejnego, kolejnej części materiału, czyli A S M R. Trzeba mieć do tego specjalny mikrofon, tak jak ja mam. Dobrze, myślę, że to koniec A S M R. Jeśli chcecie, to może być następny odcinek. Przejdźmy do bardzo ważnej, istotnej kwestii. I gdy się słucha na tych trzech pięknych piosenek, które puszczę wam na tym filmie, lepiej się gra. Każdy nie ma śmierci bez fraga. Dobrze, nie będę pierdolił. Posłuchajcie tego i zobaczycie, jak się gra od razu lepiej.
No one ever goes. Ended up on a broken train with nobody I know. But the pain and the longing's the same when you're dying. And we can relax,
Dobrze widzowie, możecie teraz słuchać nutki w tle. To była Mika Relax, Take It Easy, official video. Przejdźmy do drugiej nutki, przy której ta nutka dodawała y, oczywiście lepszą reakcję, lepszego speeda, y, szybką przemieszczanie się i lepszą celność. A ta nutka doda nam aimbota.
Carhartt na koszulkach, ja zostaję tu do jutra, cytrynówka w moich kukach, T H C w pigułkach. Backyard na koszulkach, ja zostaję tu do jutra, cytrynówka w moich kukach, T H C w pigułkach, turbo kolor na koszulkach, ja zostaję tu do jutra, cytrynówka w moich kukach, T H C w pigułkach, Papis na koszulkach, ja zostaję tu do jutra, cytrynówka w moich kukach, T H C w pigułkach, Marymont na koszulkach, ja zostaję tu do jutra, cytrynówka w moich.
Dobrze widzowie, nie mamy za dużo czasu, więc przejdźmy do trzeciego. Mm. No niestety nie zdążyłem już rozładować. To jest trzecia nutka. Ona dodaje y, ma pocisków w magazynku.
Wyjebać mnie do siana, umówiłem się z tobą rano, liczyłem na coś więcej, tam ciebie dziś nie było, więc wypierdalaj Giro. Teraz mam brunetkę, która skradła moje
I tamta nutka wcześniej to była cytrynówka od Szpaka, a to jest disco bania.
brunetki i blondynki, wszystkie was jebać dziwki, żyjecie dla pieniędzy, więc umrzecie kurwa w nędzy. Chciałyście.